Słuchajcie, ja zmieniam lokalizację, już nie będzie mnie w Las Vegas, a teraz lecę do Kalifornii, do Bakersfield, koło Los Angeles. Także oglądajcie, będzie ciekawie. Słuchajcie, jedziemy już tak e, z, gdzieś z dwieście mil, ponad trzysta kilometrów i cała ta trasa prowadzi przez taką dolinę, którą teraz tutaj wam pokażę. Tutaj mamy taką dolinę dookoła góry i tak wygląda cała trasa, trzysta mil, z trzysta kilometrów. I co ciekawe, to to, że <laughs> jechaliśmy teraz przez taką wioseczkę, takie miasteczko tutaj, e, jedyne, gdzie jest stacja przez te trzysta kilometrów i chcieliśmy się zatankować, ale no paliwo tutaj w tym miejscu to kosztuje pięć dolarów. Benzyna pięć dolarów, diesel pięć sześćdziesiąt za galon. No takie ceny tutaj są. No nie zatankujemy się tutaj, jedziemy gdzieś dalej zobaczyć. To jest za drogo. Powiedzmy, jak byliśmy w Las Vegas, to tam trzy pięćdziesiąt za galon. Tutaj <laughs> pięć dolarów, no bardzo drogo. Mm, a i to tutaj jeszcze wam powiem, to jest jakieś opuszczone miasteczko, tutaj nie ma ludzi. Coś tam e, nagrywałem przez tą drogę, żeby wam pokazać. No jest to opuszczone, domy opuszczone, jakieś stare, ludzi w ogóle tutaj nie widać, jakaś jedna duża fabryka. Mm, <laughs> Opuszczone miasto z jedną stacją. Tak to tutaj wygląda. Jedziemy dalej. Może coś ciekawego jeszcze tutaj na drodze będzie, ale to jest bardzo ciekawe. Jest to opuszczone miasto, żywej duszy tu nie ma. Wszystko tutaj się dzieje wokół tej jednej stacji i, i droga po horyzont i samochody mijające to miasto. I tak to tutaj wygląda. Jestem w Bass Pro Shopie i biorę czapeczki w dwóch kolorach, czarny i zielony. I te czapeczki będą do wylosowania, będą do zgarnięcia u mnie na moim kanale. Zrobię jakieś losowanie i prosto ze Stanów, tutaj z Bass Pro Shopu do Was nadaję i te czapki będą do zgarnięcia. Jak wygrać taką czapkę? A mianowicie w każdym filmiku po przekroczeniu stu, dwustu oraz trzystu subskrybentów pod danym filmem w opisie oraz w komentarzu będzie zawarte pytanie dotyczące danego filmiku i osoba, która pierwsza udzieli poprawnej odpowiedzi, właśnie wygra taką czapkę. Mam trzy czapki, dwie czarne, jedna zielona, także akurat na sto, dwieście i trzysta subskrypcji. Cześć, witam Was z kalifornijskiego Bakersfield. Wczoraj udało się dojechać na miejsce, ale było już późno, było po dwudziestej drugiej. Także szybko się ogarnąć i spać. A dzisiaj wstałem o godzinie siódmej i idę na rybki. Przy samym domu, tutaj zaraz z tyłu, prawie że na podwórku, mamy rzekę. Kent River się nazywa. I z tego, co czytałem, można tutaj złowić pstrągi, basy. Także wstałem wcześnie rano i idę na godzinkę porzucać, zobaczyć, czy, czy coś uda się złowić. Jest przyjemnie chłodno, ale ma być dzisiaj dwadzieścia siedem stopni w ciągu dnia, także, także będzie gorąco. W Las Vegas było no dwadzieścia, dwadzieścia jeden, też było przyjemnie, ale tutaj już ma być dzisiaj dwadzieścia siedem, więc pod trzydzieści stopni to już będzie Będzie upał. No dobrze, wędkę mam przygotowaną. Ja już też jestem gotowy, żeby pójść zobaczyć, czy coś tam gryzie w tej rzece. Idę na godzinkę. Mam nadzieję, że uda się coś złowić. Jestem już nad tą rzeczką, ale nurt tutaj jest naprawdę mocny. Porzucam chwilę na gumę, może na jakieś blachy, ale to miejsce chyba nie jest zbyt dobre tutaj przy moim domu, bo jest za szybki nurt i jest dosyć płytko. Porzucam kilka razy, a później chyba się przejdę tutaj wzdłuż tej rzeki i poszukam jakichś ciekawszych miejsc, żebym miał na, na przyszłe wypady. Będę tutaj tydzień, także, także będę chciał tutaj troszkę po, powędkować.
Powiem wam, że idę tutaj jakimiś chaszczami do rzeczki, mam jakoś, nie wiem, piętnaście dwadzieścia metrów. Przeszedłem przez taki mostek. No i tutaj nawet nie ma żadnej ścieżki wydeptanej. Trochę się boję, że tutaj mogą być jakieś, jakieś węże. Najbardziej to grzechotników i pająków. Nie wiem, co tutaj występuje w tych re- regionach. piętnaście metrów, a boję się, że gdzieś stanę w nieodpowiednie miejsce. Nie chciałbym tej bigosu sobie narobić. Kurde. To już nie jest Polska. Tutaj to można się nadziać na coś. Nawet niechcący. No zobaczcie, tutaj jakieś porzucone przyczepy. Nie wiem, o co tu chodzi. Żeby mi tutaj coś nie wyskoczyło zaraz przed dziób. Cholera. No boję się trochę, kurde. Ja byłem już w podobnych miejscach jak to w Meksyku. No i tam trzeba było zachować szczególną uwagę, ale tam było pustynnie, także można było dostrzec coś z daleka. A tutaj po prostu są chaszcze. Jak gdzieś coś się zaczai na mnie, to jest kurde po mnie. Dobra, jesteśmy w trochę już lepszym miejscu. Przez te chaszcze się przedarłem. Teraz są to jakieś kamulce. Idę wzdłuż tych kamieni, aż dojdę do rzeczki. No ale tutaj też trzeba ostrożnie, bo wielu było śmiałków, ale czasami może się coś stać. Nie jestem u siebie. Kurde. Pieczone. O. Dobra. Dotarłem. Dosyć ładne miejsce. Coś takiego. O, ładniutko, tylko dosyć mocny nurt. Cała ta rzeka chyba jest takim nurtem. Dobra, ja chwilę tutaj powędkuję i jeżeli nic się nie uda, to po prostu zmykam do domu na jakieś śniadanie. Dzisiaj jest niedziela, bardzo ładny dzień się zapowiada, więc pewnie ruszę na jakieś zwiedzanie, a na wędkowanie przyjdzie jeszcze czas na pewno. Także zostańcie ze mną, kilka razy tutaj pozarzucam, zobaczycie, może coś uda mi się wyciągnąć. Jeżeli nie, to mam to jeszcze tydzień, także powinno być ok.